W ten piękny, wiosenny, słoneczny lub deszczowy bądź śnieżny dzień, nie wiadomo, to kwiecień, witają się z wami Czytaczowa.
I czytacz.
Nie pamiętam, kiedy robiliśmy wstęp.
Jezus, ja też nie pamiętam. A jeszcze pamiętam, że robiliśmy wstępy, potem była nasza wstawka, yy, nie, nie wiem, jak to się nazywa, i potem dopiero przechodziliśmy do recenzji.
Mhm.
No tak było. Nie zmyślam.
Dziś na tapet bierzemy drugi tom Gołębia i węża Shelby Mahurin.
Czyli...
Książka w tłumaczeniu Agnieszki Kalus.
Czyli Krew i miód.
Książka w tłumaczeniu Agnieszki Kalus również.
Również.
Może zróbmy taką małą wstaweczkę, wstępik o Gołębiu i wężu. Dla tych, którzy nie widzieli, oczywiście to jest recenzja drugiego tomu, bo jeżeli nie czytaliście pierwszego, to wróćcie najpierw do recenzji pierwszego, bo drugi tom troszeczkę będzie zdradzał pierwszy siłą rzeczy. Tak.
Tak. No, więc ja mam zrobić wprowadzenie.
No. A zrób.
Jest to his fantastyczna e, młodzieżowa historia miłosna. Nie pamiętam, jak my to nazwaliśmy, naszą własną, naszą własną nazwę do tego chyba wymyśliliśmy. Która opowiada e, historię e, pary. Ona jest nastoletnią czarownicą, on jest nieco starszym łowcą czarownic, chaseurem, nie wiem, jak to się odmienia po chasseur, czyli po prostu łowca czarownic, tak po polskiemu, po naszemu mówiąc.
Chasseur. Nie wiem, nie umiem po francusku.
No i ich drogi krzyżują się w ten sposób, że e, no, biorą ślub.
Tak.
Tak, <laughs> i z tegoż, z tegoż powodu też wynika wiele ciekawych e, i intrygujących e, przygód ich i zawierań fabularnych.
I zawirowań fabularnych.
No i kończy się to w taki, a nie inny sposób. No nie wiem, no mówić to zakończenie, no nie chcę za dużo zdradzać.
Nie, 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 nie. W każdym razie no jest to historia czarownicy i łowcy czarownic, którzy w taki czy inny sposób łączą się ze sobą i pcha to ich w wir niezbadanych okoliczności i zdarzeń, które kończą się pewnym spektakularnym finałem, wyrzeczeniem jednej i drugiej strony z czegoś, co było dla nich tak naprawdę bardzo cenne. I drugi tom w zasadzie rozpoczyna się od, powiedzmy to szczerze, bardzo ciekawej sytuacji psychologicznej, kiedy ci bohaterowie, mimo tego, że są ze sobą, muszą też borykać się ze swoimi własnymi demonami. Tak było? Nie zmyślam?
Tak było, ładnie to powiedziałeś, z własnymi demonami.
Więc tom drugi to jest e, oczywiście już po ucieczce naszych bohaterów e, i można byłoby w zasadzie podsumować ten tom m, bardzo takim growym stwierdzeniem. Fani bodaj Gothica na pewno kojarzą to stwierdzenie.
Przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę.
Tak to...
Jak to pięknie mówił Piotr Fronczewski.
Tak, i ta książka właśnie w tym skrócie y, to właśnie przedstawia. <laughs>
Zbieranie sojuszników, poszukiwanie sojuszników do tego, by stawić czoła z jednej strony bezwzględnemu królowi, który czarownicę wybić pragnie, z drugiej strony y, też y, naszej kochanej czarownicy Lou, y, którą matka chce
Tak to właśnie wygląda i wiele jest historii, które powielają ten schemat. Że jest jakaś sytuacja w pierwszym tomie, a drugi tom zaczyna yy, kontynuację tego pierwszego tomu od tego, żeby zebrać sojuszników i ostatecznie jakieś starcie na końcu jest, prawda?
Ale to jest, to jest domena tego typu literatury, no choćby czerwo- w Czerwonej Królowej mieliśmy to.
Tak.
Mieliśmy to w Szklanym Tronie, nawet we dworach Sary J. Maas, tyle że dwory Sary J. Maas to jest kopia Szklanego Tronu, więc to powinniśmy pominąć.
Ale w grach też to bywa, więc to jest taki bardzo popularny schemat.
Na pewno trzeba powiedzieć na samym początku, że jeżeli spodziewalibyście się takich fajerwerków, takiej, takiego suspensu i napięcia, jakie występowało w tomie pierwszym, to czy tutaj to znajdziemy?
Ja bym powiedziała, że w pierwszej połowie książki nie. Ale ja uważam, że druga część książki, ta od połowy do końca, jest yy, właśnie bardzo podobna pod względem właśnie tej ilości suspensów i, i jak to powiedziałeś?
Mhm. Zwrotów fabularnych, chyba.
Zwrotów akcji. I tak, jest tutaj właśnie w tej drugiej części książki.
Dla mnie to są na pewno zupełnie inne książki i ja, o ile Gołąb i Wąż to była taka historia, w której się tonęło i nie mogłeś się doczekać, czytelniku bądź czytelniczko, co się wydarzy na następnej stronie, o tyle przez Krew i miód ta pierwsza połowa to jest takie brodzenie przez bagienko, żeby tylko się wydostać na powierzchnię i zobaczyć, co tam się dalej y, wydarzy, więc nie jestem fanem pierwszej połowy, to przyznaję szczerze, ale na pewno to, co skoro już padł Szklany Tron, ja muszę to powiedzieć, bo też mamy tutaj bohaterów, którzy zakochali się w sobie, którzy pałają do siebie miłością y, i są sceny, gdzie oni pałają do siebie, ale na szczęście nie ma syndromu Sary J. Maas, to nie jest porno krew i miód, tylko sama krew i miód, więc to jest fajne i tutaj, skoro jesteśmy przy bohaterach, jak ty podchodzisz do relacji między Reidem i Lou w tej książce?
No na pewno te relacje bardzo się różnią od, od tych, które istniały w tej książce, ponieważ one przez całą swoją, że tak powiem, drogę bardzo drastycznie się zmieniają.
Mhm.
Zmieniają się, nie będę mówiła w jaki sposób, ale bardzo podobało mi się to.
Tak.
Podobało mi się, bo to nie jest takie jak w każdej innej młodzieżówce. Kurczę, nie chcę zdradzić, nie wiem jak to ładnie ująć słowa.
Mhm. No nie, są zgrzyty i to bardzo poważne zgrzyty.
Tak.
Nie są to takie, pi- tak, nie są to takie pierdoły, gdzie czytasz i wy naprawdę o coś takiego?
To nie jest codzienne. No.
Naprawdę, serio, przecież to wiemy, że to się zaraz skończy tak, bo tutaj się to odkręci, wykręci i będzie yy, miód, cud i orzeszek, git majonez yy, i w ogóle, yy, tylko, tylko są naprawdę tutaj zgrzyty poważnie rzutujące na to, czego my się możemy po tej parze spodziewać i do czego to może prowadzić.
Są, są poważne podstawy, żeby oni zachowywali się w taki, a nie inny sposób.
Tak.
Nie, nie są to jakieś bzdurki o fochy rodem z przedszkola albo z pierwszej klasy, więc tutaj są takie naprawdę...
Czasami są, ale, ale generalnie nie.
No ale chodzi mi o te, <laughs> chodzi mi o te główne, poważne no, to, to, to no, te rzeczy, które między nimi zachodzą.
A jak w ogóle bohaterów oceniasz drugiego tomu?
Bohaterów?
Bo pierwszy tom to wiemy jak drugi.
Ja powiem, e, ja powiem tak, no oni się bardzo zmienili i powiem szczerze, że bardziej ich lubiłam w pierwszym tomie, aniżeli w drugim, ale sądzę, że jest to kwestia tego, że no sytuacja w tej książce jest taka, a nie inna i oni mieli prawo się pod pewnym kątem zmienić. Nie to, że oni są, brzydko powiem, z dupy nagle innym charakterze. Oni po prostu widać tą zmianę w ich, że tak powiem,
Światopoglądzie i podejście do całego życia, do całej sprawy.
tak, tak. I oni już nie są tacy, no nie wiem, że tak powiem brzydko, fajni, tak po prostu. Nie są tacy fajni, tacy są, no, no, no miałam takie problemy, żeby odnaleźć e, te ich charaktery z pierwszej części.
No ale to jest w stu procentach uzasadnione tym, co w, pod koniec pierwszego tomu się stało, bo wiemy, że gdyby ten pierwszy tom nie rzutował na drugi, gdyby te postacie zostały takie same, to my moglibyśmy, ja, ja mógłbym zarzucić z premedytacją, że to są po prostu papierowe postaci, które tak.
Tak. Owszem.
nie żyją, które y, po prostu nie reagują na to, co się dzieje w otoczeniu. Wiesz, jak gra komputerowa. Idziesz, zabijasz, ginie twój przyjaciel, czy cokolwiek się dzieje.
Trzy strony zapłaczesz.
Nie, jest scenka, przerywnik, cutscenka.
<laughs> Uśmiech.
<laughs> Dobra, idziesz i zabijasz dalej, nie? No nie o to chodzi. I tutaj, i tutaj to widać.
Nie, no, no są tu wydarzenia, które naprawdę odcisnęły piętno na ich życiu i na ich, no,
W przyszłości, na wszystkim tym, co ich dotyczy.
przyszłości. No tak, więc to dla mnie dobre, bardzo dobre, aczkolwiek, no mówię, no nie, nie zyskali mojej sympatii, no ale to wiadomo, no człowiek, że tak powiem, no ogólnie tak przygnębiony i taki ogólnie yy, walczący o to, o swoje jutro, to nie jest widok człowieka takiego, no, którego chciałoby się oglądać, tak? Więc no skąd, stąd te mogą, mogą wynikać moje odczucia do nich.
Masz rację, ja się z tobą całkowicie zgadzam. Dodałbym tutaj jeszcze, że Lou y, idzie w kierunku, który bardzo mi się podoba. Y, kierunku nieco zbliżonym do kierunku, w którym poszła Mer w Czerwonej Królowej.
Tak, wiem, to by się to podobało.
Tak, mnie się to strasznie podobało, bo ja nie lubię przesłodzonych bohatereczek nieskazitelnych, tylko lubię bohaterki, które no po prostu gdzieś mogą zbłądzić, które gdzieś y, psychicznie nie wytrzymują tej presji.
Mi też się to w tym podoba.
I w Lou coś takiego jest. Y, kompletnie nie wiadomo, czego się spodziewać po tej postaci w tym tomie, bo zaskakuje nie zawsze pozytywnie, co dla mnie jest bardzo pozytywne, nomen omen. Y, ale też ma ta książka wady. No i też nie ukrywajmy, że więcej miodu jest tutaj w tytule niż w samej książce.
Tak, ale miód to nie tyczy się oczywiście tego, czego można się spodziewać, że ten miód to będzie miód na serce, że te ich relacje i to wszystko takie będzie w końcu słodkie i piękne. Miód występuje tu w innej postaci, w innym, w innym, <laughs> w dosłownej <laughs> miód i krew.
Tak, w dosłownej. Polewają się miodem, a ona do niego pod... Jezu, to nie Sarah J.
Nie, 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 nie.
Maas. Gdyby to była Sarah J. Maas, to tego właśnie moglibyśmy się spodziewać.
Nie ma jako takiego bezpośredniego powiązania z erotyką ten miód.
No gdyby to była Sarah J. Maas, to oni by zlizywali z siebie ten miód i psz, psz, pioruny by strzelały na wzburzonym morzu.
Tak, ale miód się pojawia.
Tak, Shelby Mahurin na pewno czerpie szeroko i wielką garścią z literatury młodzieżowej. Ale to też jest to, co my powtarza-, powtarzamy od jakiegoś czasu na pewno, że są książki młodzieżowe lepsze i są gorsze. No na pewno tom drugi nie jest dla mnie tym poziomem, czym był Gołąb i Wąż, ale daje mu nadal nadzieję na to, zwłaszcza to zakończenie, druga połowa, na to, że tom trzeci może być czymś naprawdę y, zjawiskowym, bo kończy się ta książka no jeszcze większym zagmatwaniem tego wszystkiego, można byłoby rzec.
Nie, troszkę poniżej stoi. Owszem, ale w ogóle podoba mi się tutaj, e, jak już mówiliśmy na początku, to za, przed wyruszeniem w drogę należy zebrać drużynę. To zbieranie drużyny też nie jest takie oczywiste, to nie jest, że idą sobie pu, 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 tutaj chodźcie, bo ja was przekonam moim argumentem, moją siłą i tam wszystkim, chodźcie i oni idą i dalej i tak dalej. Tutaj przy okazji właśnie tego zbieractwa następują wydarzenia też takie strasznie mm, nie, nieobliczalne? Nie wiem, czy to jest dobre słowo.
Nieprzewidziane wydarzenie.
Nieprzewidziane, nie, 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 <laughs> nie wydarza się to, co zakładamy, że się wydarzy. Po drodze jeszcze są inne rzeczy, które też mi się podobały i jest wiele scen, które naprawdę zaskakują, bo yy, fajne jest to, że przyjaciele, którzy znaczy wydają się, że mogą być przyjaciółmi, naszymi sojusznikami, tak naprawdę mogą nimi nie być. No.
Tak.
A ci, co są yy, teoretycznie, yy, ci, co są wrogami, mogą być przyjaciółmi również.
No pełno niejednoznaczności w tej książce, a pozostając jeszcze w takiej mm, growej nomenklaturze, no ja bym powiedział, że tutaj zbieranie sojuszników wiąże się z czyhającymi e, gracza questami, bo nic nie ma za darmo, tak? I tak, i tak w grach też to funkcjonuje. Yy, z drugiej strony, no na pewno fajnie napisane, ale mówię, ten pierwszy, pierwsza połowa leciała dłużyzną i tam niewiele się działo, trochę za dużo było tego miauczenia.
Tak.
Tak, ja wiem, czytelnik, który czyta fantastykę młodzieżową i który nie cierpi miauczenia między dwojgiem bohaterów, którzy pałają do siebie yy, owym uczuciem, no nie powinien czytać takich książek. Ja mimo to czytam i cieszę się, że to zostało tutaj zmarginalizowane, bo nawet, ale nawet te momenty, które były, to już mnie tak trochę... Krew i miód, chociaż nie poziom Gołębia i węża, jeżeli chodzi o tajemnice i suspensy, to na pewno zaskoczy yy, rozlicznymi zdradami, rozlicznymi konfliktami, w tym również wewnętrznymi, yy, ciekawym finałem, który daje nadzieję na to, że kolejny tom to już będzie po prostu sztos, petarda i fajerwerki. Petarda i fajerwerki, tak jest, że będzie ten kolejny tom wystrzeliwał bardziej niż rakiety, rakiety wystrzeliwane przez Putina i Kim Jong-una razem wziętych. Ja na to bardzo liczę, bardzo liczę też na to, że faktycznie to zawirowanie końcowe przyniesie nam nieobliczalne skutki i że nie będzie miodu na koniec.
Ale miód musi być.
Nie.
No, pokazała nam ta książka, że ten miód musi być. Bo inaczej będzie...
Ale ja bym nie chciał, żeby... No dobrze, ale w końcowym rozrachunku tej serii ja bym wolał jednak, żeby to było gorzkie i brudne.
I żeby była sama krew.
Tak.
A krew tutaj też się pojawia.
W tytule również.
Tak, i w tytule, i bezpośrednio, i naprawdę jest dużo, dużo...
Dużo.
W sensie piła, piła trzy jigsaw.
Tak, w sensie... Dużo. <laughs> Dużo flaków. <laughs>
Jeżeli spodobał wam się tom pierwszy, myślę, że spodoba wam się tom drugi. Jeżeli pokochaliście tych bohaterów, będziecie płakać nad tym, co ich spotka.
Tak.
Tak jest.
Tak.
Madame Labelle jest moją ulubioną postacią tej historii.
A ja Beau polubiłam. Jakoś tak mi się bardziej, taki się bardziej e, mięsisty, krwisty, taki bardziej ludzki wydał w tej części. Aczkolwiek tak lekko go pamiętam z poprzedniej części. <laughs>
Ale bym wszystkich zabił i tak, bo ja lubię krew i flaki.
No i super.
<laughs> Dzięki za uwagę, to tyle od nas. Dajcie nam znać, czy zamierzacie przeczytać Krew i miód, która swoją drogą pod naszym patronatem się ukazuje. My czekamy na tom trzeci, czekamy na to, jak ta historia się rozwinie, bo się dzieje. I myślę, że to są suspensy niejako będące czymś w stylu suspensów Okrutnego Księcia. Zwłaszcza to, co się dzieje. Tylko że to jest bardziej takie osobiste, bardziej wewnętrzne. Nie wiem, czy się ze mną zgodzisz.
Tak.
Tak, zgodzisz się.
Zgadzam się.
<laughs> Pomimo niektórych wad, polecamy serdecznie i z całego serducha. Tymczasem subskrybujcie kanał, trzymajcie się ciepło. Cześć.
Cześć.